Wytrwałość i cierpliwość to dwie cnoty, które są niezwykle konieczne, jeżeli chcemy osiągnąć jakieś dobro. Ludzie bardzo często dość szybko się zniechęcają. Przychodzą pierwsze jakieś niepowodzenia, kłopoty, kryzys i się poddają. O tym, żeby się nie poddawać, o tym, żeby być wytrwałym w dzisiejszym słowie. Serdecznie zapraszam. Pokój i dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, jeżeli cierpliwość odnosi się bardziej do drugich osób w sensie ich słabości, ich wad, ich cech charakteru, różnych przeciwności, z którymi się spotykamy ze względu na, na, na inne osoby, to wytrwałość dotyczy takich czynników zewnętrznych, jakieś niepowodzenia, kataklizmy, słabości, dramaty, choroby, które, które nam się przydarzają. Jedna i druga cnota, więc i cierpliwość, i wytrwałość są nam niezwykle potrzebne. I w Biblii też o nich jest mowa, że trzeba być cierpliwy, że miłość cierpliwa jest, a, a wytrwałość też jest konieczna, bo wy, dzięki wytrwałości osiągnąć można wiele. Wielką moc ma wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Więc obie te cnoty, tak jak mówię, są nam niezwykle potrzebne w osiągnięciu zarówno tych wartości duchowych, ale też tutaj na, na świecie, żeby, żeby osiągnąć jakieś, jakieś dobro, jakiś cel, który, który sobie założyliśmy. I o takiej, o takim wydarzeniu, o takim dążeniu do osiągnięcia celu w dzisiejszej historii, którą zaczerpnąłem z książki Balsam dla duszy. Serdecznie zapraszam. Jeśli zechcielibyście złożyć mi wizytę w moim biurze w Kalifornii, ujrzelibyście piękne hiszpańskie płytki ceramiczne w starym stylu, którymi wyłożona jest część gabinetu, i mahoniowy barek z dziesięcioma skórzanymi taborecikami dookoła w rodzaju niegdysiejszych barków w sklepikach. Czy to niezwykłe? Owszem. Gdyby moje taboreciki mogły przemówić, opowiedziałyby wam o dniu, w którym niemal straciłam wszelką nadzieję i się poddałam. Po drugiej wojnie światowej kraj ogarnęła recesja i trudno było o pracę. Cowboy Bob, mój mąż, nabył za pożyczone pieniądze niewielką pralnię chemiczną. Mieliśmy dwójkę ukochanych dzieci, dom ze sporym kawałkiem ziemi, samochód i do uregulowania wszystkie normalne płatności. Potem nastąpił krach. Nie było pieniędzy nawet na utrzymanie domu. Nie miałam żadnych wybitnych zdolności, żadnej praktyki ani wyższego wykształcenia.
Nie spodziewałam się wiele po sobie. Pamiętałam jednak kogoś, kto dawno, dawno temu uznał, że tkwi we mnie odrobina talentu. Moją nauczycielkę angielskiego ze szkoły średniej w Alhambrze. To ona namówiła mnie, bym zajęła się dziennikarstwem. Otrzymałam stanowisko szefa reklamy i redaktora w szkolnej gazetce. Pomyślałam więc, że gdybym mogła prowadzić rubrykę konsumentów w tygodniku wydawanym w naszym miasteczku, być może udałoby mi się zarobić przynajmniej na utrzymanie domu. Nie miałam własnego samochodu ani opiekunki do dzieci. Wybrałam się więc do redakcji, pchając przed sobą rozklekotany wózek z dwójką moich maluchów i ogromną poduchą przywiązaną z tyłu. Ciągle odpadało jedno koło, a ja przymocowywałam je z powrotem dziarsko waląc obcasem i zaraz ruszałam dalej. Nie mogłam pozwolić, by moje dzieci straciły dach nad głową, jak to niejednokrotnie przytrafiało się mnie, kiedy byłam małą dziewczynką. Lecz w redakcji tygodnika nie było wolnych miejsc. Recesja. Wpadłam jednak na pomysł. Spytałam, czy mogłabym wykupić hurtem miejsce przeznaczone na reklamę i wyprzedawać je po kawałku na rubrykę konsumentów, w której każdy mógłby oferować swój towar. Zgodzili się. Przyznali potem, że w duchu dawali mi jakiś tydzień na to, aż padnę gdzieś po drodze, pchając swój zapakowany, ciężki niczym ołów wózek po wiejskich ścieżynkach i zrezygnuję. Mylili się jednak. Pomysł z rubryką konsumentów chwycił. Zarobiłam dość, by opłacić rachunki za dom i jeszcze kupić stary, używany samochód, który Bob dla mnie znalazł. Potem wynajęłam uczennicę średniej szkoły, która miała opiekować się moimi dziećmi od trzeciej do piątej po południu. Gdy mijała trzecia, porywałam swoje próbki tekstu i ulatniałam się czym prędzej, gnając na spotkanie z handlowcami. Pewnego ponurego, deszczowego popołudnia okazało się, że wszystkie moje projekty reklamowe zostały odrzucone. Dopytywałam się dlaczego. Kupcy odparli, że jak zauważyli, nie współpracuje ze mną Ruben Alman, przewodniczący Izby Handlowej i właściciel Rexel Drug, najpopularniejszego sklepu w miasteczku. Liczyli się z jego zdaniem. Coś musi nie grać w pani systemie reklamy, orzekli. Moje serce zamarło na moment. Dzięki tym czterem reklamom mogłabym opłacić dom. Pomyślałam wówczas, że spróbuję jeszcze raz rozmówić się z panem Almanem. Wszyscy go kochają i szanują, z pewnością zechce mnie wysłuchać. Dotąd za każdym razem, gdy prosiłam o spotkanie, odmawiał. Nigdy nie było go w biurze albo był nieuchwytny. Zdawałam sobie sprawę, że jeśli on zdecyduje się reklamować u mnie, inni kupcy pójdą w jego ślady.
Tym razem, gdy wkroczyłam do jego sklepu, zastałam go siedzącego za kontuarem z tyłu. Zdobyłam się na najbardziej uroczy uśmiech, na jaki było mnie stać, i pokazałam mu swój cenny projekt rubryki konsumenta. Wszyscy szanują pańskie zdanie, panie Alman. Czy zechciałby pan zerknąć tylko na moją pracę, abym mogła donieść innym kupcom w miasteczku, co pan o tym myśli? Wyrzuciłam jednym tchem. Wykrzywił usta w śliczne U odwrócone do góry nogami i bez słowa stanowczo potrząsnął głową, lodowato odrzucając moją prośbę. Moje skołatane serce zabiło tak głośno, że wszyscy w sklepie musieli je słyszeć. W jednej chwili opuścił mnie cały dotychczasowy entuzjazm. Załamana, zdołałam dowlec się do pięknego barku przy wyjściu i opadłam na krzesełko, niezdolna wrócić do domu. Nie chciałam zajmować miejsca, nie zamawiając niczego. To też wyłuskałam ostatnie dziesięć centów i zamówiłam kolę z wiśniówką. Zastanawiałam się zrozpaczona, co począć. Czyżby moje dzieci miały stracić dom, jak kiedyś ich matka? Czy moja nauczycielka się myliła? Może talent, o którym mówiła, okazał się po prostu niewypałem? Oczy napełniły mi się łzami. Nieoczekiwanie z taborecika obok dobiegł mnie czyjś ściszony głos. Co ci jest, kochanie? Podniosłam wzrok. Współczująca twarz wytwornej, siwowłosej damy wzbudzała zaufanie. Opowiedziałam jej więc całą historię, kończąc słowami: lecz pan Alman, którego tak bardzo wszyscy szanują, nawet nie zechciał rzucić okiem na moją robotę. Pozwól, że ja na to spojrzę, odparła. Przeczytała mój projekt dokładnie od początku do końca. Potem okręciła się na krzesełku w drugą stronę, wstała i patrząc w kierunku kontuaru na tyłach sklepu, rzuciła głosem nieznoszącym sprzeciwu, który dał się pewnie słyszeć w całym budynku. Rubenie Alman, chodź tylko tutaj. Siwowłosa dama była jego żoną. Kazała Rubenowi skorzystać z reklamy u mnie. Jego usta wykrzywiły się ponownie, do góry tym razem, w szerokim uśmiechu. Pani Alman poprosiła mnie o nazwiska czterech handlowców, którzy zrezygnowali z mojej oferty, i zadzwoniła do każdego z nich. Wróciła od telefonu z wieścią, że wszyscy na mnie czekają.
Przytuliła mnie z całej siły i kazała wracać do nich, przyjąć ich zamówienia. Ruben i Vivian Almanowie zostali naszymi serdecznymi przyjaciółmi, a także moimi stałymi klientami. Dowiedziałam się wkrótce, że Ruben to wspaniały człowiek, który nie miał serca nikomu odmówić i przyjmował wszystkie propozycje, aż w końcu musiał obiecać Vivian, że nie będzie już więcej wydawał na reklamę. Nie przyjmując mojej oferty, zwyczajnie starał się dotrzymać danego słowa. Gdybym tylko zapytała się w miasteczku, dowiedziałabym się zapewne, że od początku powinnam była rozmawiać z panią Alman. Nasza rozmowa przy barku na skórzanych krzesełkach była momentem zwrotnym w moim życiu. Moje przedsiębiorstwo reklamowe zaczęło prosperować i rozrosło się w cztery biura zatrudniające dwustu osiemdziesięciu pięciu pracowników i obsługujące cztery tysiące stałych kontrahentów. Gdy pan Alman postanowił zmodernizować swój sklep i usunąć barek, mój wspaniały mąż kupił go od niego i zamontował w moim gabinecie. Jeśli kiedyś wpadniecie do mnie do Kalifornii, usiądziemy sobie razem na obitych skórą krzesełkach. Poczęstuję was kolą z wiśniówką i przypomnę, że nigdy nie należy się poddawać. Trzeba pamiętać, że pomoc znajduje się zawsze bliżej, niż nam się zdaje. Potem poradzę wam, że jeśli nie możecie do kogoś dotrzeć, musicie zasięgnąć języka, spróbować innych dróg, poszukać kogoś, kto mógłby w waszym imieniu rozmówić się z ważną dla was osobą. A w końcu zacytuję wam błyskotliwe, pokrzepiające słowa Billa Marriotta, właściciela sieci hoteli Marriott. Porażka? Nigdy mi się nie przytrafiła. Napotykałem jedynie na zwyczajne, chwilowe kłopoty. Tyle dzisiejsza historia, choć kończy się ona happy endem. Pewno nie każde nasze życiowe historie tak się kończą, ale przesłanie, które, które dzisiaj usłyszeliśmy, a mianowicie, żeby się nie poddawać, żeby, żeby szukać, żeby próbować, żeby być wytrwałym w dążeniu do dobra, myślę, że jest niezwykle ważne, zwłaszcza jeżeli chodzi o to dobro duchowe, jeżeli, zwłaszcza jeżeli chodzi o walkę o drugiego człowieka, o jego nawrócenie, o jego, o jego zbawienie. Nigdy się nie poddawać, nigdy się nie zniechęcać. Czasami słyszę takie różne historie, świadectwa ludzi, którzy są zatroskani o swoich najbliższych, o, o, o dzieci, które może odeszły od Boga, od Kościoła, czy, czy o współmałżonka, który przestał chodzić do spowiedzi.
Zadajemy sobie pytanie, co robić. No tracimy już, już czasami nadzieję, czasami, czasami tracimy jakieś po-, poczucie tego, że można cokolwiek zmienić. Zawsze można coś zmienić. Zawsze można poszukać jakiejś osoby, które pomodlą się z nami. Zawsze można poprosić jakieś osoby, które podejmą może jakieś akty pokuty, jakiejś ekspiacji, wynagradzania, żeby ratować drugiego człowieka. Żeby ratować drugiego człowieka. Oczywiście życzę Wam, żeby te takie doczesne Wasze projekty, dobre projekty, dobre plany, dobre przedsięwzięcia się realizowały. W tym też trzeba wielkiej wytrwałości, ale nade wszystko, nade wszystko życzę Wam tej wytrwałości w walce o drugiego człowieka i o jego zbawienie. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Dobrej nocy.